Lean Analytics. Będzie trochę o etapach rozwoju produktu i cała masa metryk. Chciałbym przede wszystkim, żeby uczestnicy poznali, tak jak wspomniałem, ogromny wachlarz metryk produktowych, które będą mogli użyć w pracy nad swoimi produktami.
Bardzo wartościowy warsztat, świetny prowadzący, ciekawe, wciągające ćwiczenia. Myślę, że warto poznać taką złożoność i wyciągnąć dla siebie ważne informacje, wnioski i to przełożyć później na pracę w swoim zespole.
Wymiana doświadczeń nie tylko z, z branży I T, ale też pomiędzy innymi branżami, które, które stoją i zarządzają projektami. Najpierw dwie godziny fajnych, efektywnych warsztatów, a później godzina networkingu, żeby powymieniać się doświadczeniami z innymi osobami, które po prostu szukają tego samego co ja.
E, Chciałbym przede wszystkim pokazać to, że nie ma jednej, jedynej słusznej drogi, że na daną sytuację różne osoby wygenerują różne e, rozwiązania i one w różnych kontekstach mogą być prawidłowe i nieprawidłowe jednocześnie. Chcę do całej społeczności przekazać tutaj tą głębię, te niuanse, te wszystkie hi- historie, które pokazują, że nie ma takich prostych odpowiedzi.
Się, jak w ogóle podobało się dzisiaj na konferencji?
Bardzo dobrze, było bardzo fajnie. O ile sceptycznie patrzę na konferencję o Agile'u w ogóle i powiedziałem sobie, dobra, bo tu miałem silną rekomendację co do tej konferencji, pójdę i zobaczę, jak będzie źle, to już nigdy więcej nie pójdę. O tyle jestem przekonany, żeby za rok wrócić. <laughs>